Witam na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj przedstawię Wam wrapy serowe. Przygotowałam je w dwóch wersjach i pokażę Wam krok po kroku, jak je wykonać. Przygotowanie każdego wrapa zajmuje około piętnastu minut, może troszeczkę mniej. Przy wyborze dodatków, jakie użyjecie na niego, ogranicza Was jedynie Wasza wyobraźnia. Oto składniki, których potrzebujecie. Ja wykorzystałam trzy sery: tylżycki, cheddar i mozzarellę. Każdego potrzebujemy po około dwadzieścia pięć gramów. Sery ścieramy na tarce o jak najgrubszych oczkach. Wszystkie sery dokładnie mieszamy. Patelnię rozgrzewamy, ustawiamy średnią moc i układamy nasz ser. Staramy się utworzyć w miarę kształtne koło. Nadmiar sera lub to, co gdzieś nam uciekło, delikatnie zgarniamy szpatułką do środka. Wrapa podsmażamy około trzech do czterech minut. Gdy brzegi wrapa będą już lekko brązowe, możemy go przewrócić na drugą stronę. Podsmażamy jeszcze około jednej do dwóch minut. Przygotowujemy talerz, a na nim ręcznik papierowy i przekładamy wrapa. Przykrywamy drugim ręcznikiem i delikatnie odsączamy nadmiar tłuszczu. Nie wyłączamy patelni, będzie nam ona jeszcze potrzebna. Wrapa pozostawiamy do ostygnięcia. Na gorącą patelnię wbijamy jedno jajko i podsmażamy. Czas, jaki spędzi ono na patelni, wykorzystamy do przygotowania dodatków na wrapa.
Wrap już przestygł i możemy zabrać się do układania na nim dodatków. Na spodzie wrapa rozsmarowujemy serek kremowy. Ja użyłam piątnicy Twój smak, ale spokojnie możecie użyć innych. Można także wykorzystać majonez. Następnie układamy dość sporą garść sałaty. Ja mam mieszankę trzech sałat. W międzyczasie przygotowałam już pomidory koktajlowe. Pokroiłam je na plasterki, plasterki, a następnie układam na sałacie. Do przygotowania sosu wykorzystuję jedną łyżkę śmietany osiemnastoprocentowej oraz jedną łyżeczkę majonezu. Wszystko dokładnie razem mieszamy i polewamy sałatę. W tym czasie nasze jajko już się podsmażyło i wykładamy je na wrapa. Tak prezentuje się już gotowy. A teraz pokażę Wam wykonanie wrapa numer dwa. Oto lista składników. Do przygotowania wrapa użyłam trzech serów, łącznie to będzie siedemdziesiąt pięć gramów, ale spokojnie można wykorzystać dwa, wtedy każdego ścieramy po około trzydzieści pięć czterdzieści gramów. Gdy wszystkie trzy sery będą już sobą dobrze połączone, układamy je na rozgrzanej patelni. Wrapa podsmażamy około trzech do czterech minut. W międzyczasie możemy nadać mu kształt za pomocą szpatułki, zsuwając wszystko do środka.
Gdy brzegi wrapa będą już lekko brązowe, możemy go przewrócić na drugą stronę. Pozostawiamy jeszcze na patelni jedną dwie minuty. Przygotowujemy talerz i ręcznik papierowy, przekładamy na niego wrapa i szybciutko podkładamy wałek. Za jego pomocą nadamy pożądany kształt. Dociskamy lekko, przytrzymujemy, a następnie odkładamy do ostudzenia. Na ciepłej patelni układamy boczek i podsmażamy do ulubionego poziomu chrupkości. Przygotowujemy sos. Ja użyłam śmietany osiemnastoprocentowej. W kubeczku pozostało około dwie łyżki śmietany. Dodaję łyżeczkę majonezu, sól, pieprz oraz czosnek granulowany. Wszystko razem mieszam. Przysmażony boczek wykładam na ręcznik papierowy. Wrap już przestygł. Delikatnie zdejmujemy ręczniki papierowe, a także wyciągamy wałek. Wrap już jest dosyć sztywny i możemy włożyć do niego dodatki. Do środka włożyłam sporą garść sałaty, do tego dwa suszone pomidory pokrojone wcześniej na kawałki, przesmażony boczek, a całość polewamy przygotowanym sosem. Dekorujemy natką pietruszki. Wrap już jest gotowy. Życzę smacznego i dziękuję za oglądanie filmu.
Zapraszam do komentowania i subskrypcji.